Oh yeah!
Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Szybki Banan, witam serdecznie na Brutal Life na serwerze MineServer. Dlaczego na MineServer? Ponieważ właśnie tutaj wystartuje ten tryb i będzie to pierwszy, no niekoniecznie jedyny, bo może w przyszłości jeszcze gdzieś się pojawi, ale na chwilę obecną to będzie jedyny serwer, na którym zobaczycie ten tryb, bo na innych jeszcze nie będzie otwierany, jeśli w ogóle będzie. Dlaczego właśnie MineServer, a nie na przykład M C Survi ma czy Minefox? Mm, z tego względu, że na Minefoxie jest najwięcej graczy i no, nie ma sensu tam pakować więcej, to nie jest jakiś wyścig serwerów, żeby na jednym było jak najwięcej graczy. E, dlatego wydaje mi się, że MineServer będzie bardziej trafny, szczególnie, że graczy na MineServerze jest najwięcej, którzy lubią właśnie takie odmienione tryby, takie właśnie autorskie rzeczy typu R P G, G T A, tam jest największa grywalność. Na M C Survi jest troszeczkę mniejszy chwyt na to. E, dlatego właśnie tutaj myślę będzie najbardziej odpowiedni. Słuchajcie, posiedziłem dzisiaj masę czasu, jest godzina dziewiętnasta sześć, a ja od godziny ósmej siedzę przy tym trybie. Chciałem dzisiaj to otworzyć, ale zacząłem robić takie malutkie błę-, błędy, malutkie bugi. Ech, kurde, jestem, to jest jedenasta godzina, kiedy siedzę przy komputerze i stwierdziłem w końcu sobie, dobra, już mam mózg wyczerpany na tyle, że jeszcze zrobię jakiś szybki odcinek i no, wrzucę wam na YouTube'a. Mm, tak więc pokażę wam kilka, tylko kilka zmian, które zostały jakby wprowadzone i dodane. Jeśli chodzi o ekonomię serwera, również istotnych. Tutaj oczywiście mamy wymianę głowy, to już jest wyważone, e, za każde głowy różnych, e, gangsterów będziecie mogli wybierać nowe bronie specjalne. Tutaj macie oczywiście shotguny, tutaj jeszcze macie akcesoria. Akcesoria możecie zdobywać za odłamki metalu. Odłamki metalu mogą wypaść z niektórych jednostek, na przykład z czołgów, e, no i jeszcze z takich innych. E, Je możecie wymieniać na różne tutaj rzeczy. Później macie snajpereczki oczywiście i karabiny, ale o tym nie będziemy rozmawiać. Tutaj mamy też inne bronie, to już wam prezentowałem. E, nowości, nowości, czyli te dwie jakby rzeczy. Tutaj jest hala informacyjna. Tu macie informacje o randze, o możliwości teleportacji na, na jakieś tam losowe miejsce na mapie. Tutaj można kliknąć. Można też kliknąć tutaj, o, w tym miejscu. Tam jest też taki guzik. E, no i co? I mamy tutaj jeszcze informację o hajsie, na czym można go zdobywać, no to może przeczytajmy sobie. Praca w fabryce, o czym za chwilę, to wam za chwilę pokażę. Wykonując questy, zadania, tak, to parę questów jest zrobionych i szczerze mówiąc więcej nie robiłem i prawdopodobnie w najbliższym czasie nie będę robił. Jest, są różne questy na mieście, które jak wykonacie, będziecie dosta-, dostawać kasę, ale jakby to nie jest jedna funkcja, która wam pozwoli na zarobek. Otwierając skrzynię na mapie, tak, otwierając skrzynię na mapie również wam wydropią losowe ilości pieniędzy, eventy. Eventy się pojawiają w tym momencie na przykład co godzinę i co godzinę gdzieś na mieście atakuje helikopter. Jeśli rozwalicie ten helikopter, dostaniecie od stu do pięciuset dolarów. Mm, w ten sposób to zrobiłem na chwilę obecną. Zarabiając przez oferty. Tak, będzie market, oczywiście będziecie mogli wystawiać oferty, handlować z innymi graczami, dzięki temu zarabiać. Likwidacja mafii na mapie, tak, czyli za zabijanie jednostek również będziecie dostawać jakieś symboliczne dolarki. No i co? I to jest chyba wszystko. Fajna bomba.
Armet. To oczywiście takie podglądowe rzeczy. Jak wykonywać questy, tu też macie krótki opis. No i zobaczcie, mamy tu przewoźnika. Przewoźnik to jest taka osoba, która za darmo was teleportuje. Patrzcie, klikamy prawym. Podróż do magazynu, fabryka pracy. Witaj, szukasz pracy? Zawiozę cię za darmo do magazynu. Możesz tam zbierać, zarabiać za pakowanie skrzynek. Nie płacą za wiele, ale to bardzo łatwa robota. I słuchajcie, idziemy sobie tutaj do fabryki. Jesteśmy na terenie fabryki. Wbijamy tutaj i proszę, są paczki, jest szef, klikacie prawym na szefie, on wam mówi, pamiętaj, aby pakować paczki czystymi rękoma. Eee, słuchajcie, miejsce muszę sobie zwolnić, jest już zwolnione. Jeśli rozwalamy te skrzyneczki, trzymając coś w ręku, to nam nie wyjdzie, nic nie zarobimy. Będziemy mieli informację, widzicie na czacie, tylko rękami możesz pracować w magazynie. Dlatego mamy czystą rękę, pustą rękę, czystą rękę e, i rozwalamy paczuszki. I zobaczcie, za każdą rozwaloną paczuszkę dostajemy kasę. Mamy na dole napisane praca i kasa nam wpada na konto. Myślę, że to jest bardzo fajna funkcja, taka znana trochę z real life'a, ale nie myślcie sobie, że ja tutaj będę plano- miał w planach wprowadzić multum prac, jak jest na real life'ie, bo absolutnie tak nie będzie. I za rozwalanie tych skrzyneczek zarabiacie sobie kasę. Jeśli ktoś ma, będzie mieć dodatkową rangę, będzie zarabiał tutaj więcej. Jeśli będzie mieć podstawową, będzie miał mniej, ale też będzie mógł zarabiać, więc praca będzie dla wszystkich jednakowa. Tych skrzyneczek trochę tu jest, one się tutaj uzupełniają regularnie. Też co jakiś okres czasu automatycznie wszystkie będą stakowane, aby się nic nie zbugowało i żeby zawsze on, ich było pod dostatkiem. No tak, i to jest jedna z nowości, która wpłynie no rzeczywiście na ekonomię. Tak jak na wielu serwerach są kopalnie, tak tutaj się zarabia w fabryce. I to jest ta fabryka. Dobra, na razie szefie. Miejsce pracy. Eee, pobiegamy sobie jeszcze po tej fabryce. Oczywiście do fabryki możecie dostać się warpem, możecie dostać się jakoś przez spawn, przez przystanki. Eee, tu jest też takie miejsce, o, przechodzicie, pyk. W fabryce jesteście nieśmiertelni. Tutaj nikt wam nie jest w stanie zrobić krzywdy. Jeśli tutaj wejdziecie, jesteście w pełni, pełni odporni na obrażenia wroga. Tutaj nie ma po prostu... I gracze was też nie zabiją. Okej. Co dalej? Jeśli zginiecie, nie tracicie przedmiotów. Tak, to jest zachowany schemat, yy, dlatego jeśli zdobędziecie sobie kozackie przedmioty, to by było nie fair w stosunku do was, jeśli ktoś by sobie zarabiał przez, nie wiem, cały miesiąc na jakiś super sprzęt i miałby już bazukę, miałby super karabiny po miesiącu, a nagle ktoś go zabija i traci wszystko. Wiem, że to by było przesadzone. Oczywiście przystanki już wam kiedyś prezentowałem. Wchodzicie pod przystanek, shift, macie wiele przystanków, macie też ten magazyn, o którym wspomniałem, dokładnie fabryka, to zmieniam nazwę. Podróż tutaj przystankiem trzydzieści dolarów. Co wam pokazać jeszcze mogę? Ruska mafia, to jest coś, na czym spędziłem dzisiaj wiele, wiele godzin. Nie wiem nawet, czy kurde, czasem te moje pomysły są tego warte, tego czasu, który inwestuję, ale po kilku godzinach udało mi się uzyskać efekt, który chciałem. Zobaczcie, to jest, to jest przekozackie. Rzucam.
Jest ruski mafiozo, prawda? Ja nie mam game moda, jeszcze się chilnę. I patrzcie, podchodzę do niego, uderzam go. O kurczę, goni, goni mnie, goni, goni mnie. Uciekam, widzieliście? Strzelił do mnie, strzelił do mnie. I podesz-, podszedł znowu bliżej i za chwilę znowu będzie do mnie strzelał. Mogłem w sumie kilku takich zrobić. Ta mafia. Róbmy ich trzech. Okej. No dobra, widzicie? Biegną, biegną. O, strzelają do mnie. No i co jakiś czas strzela. Ten jakoś się nie zorientował, że, że ja tutaj żyję. Cześć kolego. <laughs> Dobry. Ej, dobra, dobra, żartowałem. Wy już pewnie zauważyliście, co się w tym momencie dzieje. To są inteligentne jednostki i wydaje mi się, że to są najbardziej inteligentne jednostki, jakie udało mi się do tej pory stworzyć. Nie dostaję obrażeń, bo mam super sprzęcik w miarę, więc jak ściągnę, to będę dostawał dość potężnie. Widzicie, jedno serduszko za strzał. Słuchajcie, ta mafia mm, jest inteligentna. Ona z dystansu nie będzie do nas biegła i nie będzie się z nami ścigać, tylko nas z dystansu będzie nas atakować, jak widzicie, z gnata. I to jest przekozackie. A zobaczcie, co się staje, jak ja podchodzę. Założę tą zbroję jednak. Kill. Patrzcie, co się stanie, jak ja podejdę bliżej. Oni widzą, że jestem blisko, od razu biorą piłę w ręce i, i jadą ze mną piłą. Jak znowu odejdę za daleko, schowają piłę, wyciągną gnaty i będą walić we mnie gnatami. No to jest przekozackie, to jest przekozackie, to są... Kurde, kosztowało to strasznie dużo mi pracy, żeby wyszedł mi ten efekt. Wierzcie mi, że naprawdę się męczyłem z tym strasznie długo, bo albo nieposłuszne były N P C-ki, funkcje mi nie działały na, na atak, zamiast kurde atakować jakby z dystansu strzałami, to oni atakowali sobie mailem, czyli normalnie uderzali mi jakby pięścią, tymi, tymi broniami dystansowymi. Albo był problem, że jak oni trafili w siebie, to nagle między sobą zaczęli walczyć, trzeba było gdzieś tam ustawiać. Kurczę, nie, funkcje, funkcje, funkcje naprawdę nie pozwalały mi dzisiaj tego skończyć, ale finalnie jestem zadowolony z tego efektu. Widzicie, oni tak podchodzą, podchodzą, ale o, i finalnie piła w łapę, piła w łapę, jak już jesteśmy blisko, oni, oni widzą, że jesteśmy w miarę blisko, zmieniają broń na piłę. Będziemy tak odbiegać, to, to i tak będą z gnatów strzelać, ale jak będziemy wystarczająco blisko, to już wiedzą, co mają robić i no i z piłami dokończą robotę. Więc myślę, że to jest bardzo fajne. Mało tego, to jest o tyle też fajne, że jeśli ktoś będzie próbował bugować mapę, chociaż częściowo, to wyeliminuje tę sytuację, bo zobaczcie, patrzcie, jeśli ktoś tutaj walczy z taką jednostką i chce uciec powiedzmy na, na murek i z murku go atakować, no to nie, to mafia nie jest głupia, wyciąga gnata po prostu i no i wali z dystansu, nie? I to jest, i to jest super. Dobra, to jest jakby jedna z tych wielu rzeczy. Drop. Drop to jest też kolejna rzecz, którą dzisiaj konfigurowałem nie krótko. Zrobię więcej tej mafii.
Patrzcie, mamy tutaj, mamy tutaj multum teraz mafiozów. Mm, rozwalimy sobie ich. Zobaczymy, popatrzcie, z każdego może coś innego dropnąć. Tych dropów jest naprawdę sporo. I no, męczyłem troszeczkę nad tym się czasu, żeby, żeby to faktycznie wyważyć w sposób adekwatny. Nie wypadło w tym momencie żadnej broni, ale to dlatego, że ona rzadko wypada. Ale bronie, ekwipunki też wypadają z mafii. Bronie raczej białe, czyli niedystansowe białe. Na dystansowe trzeba już mieć główki. No dobra, to jest jedna rzecz. Tutaj na przykład mamy karabin. Widzicie, siedem naboi w magazynków jeszcze. Jak się skończy strzelać, zrobiłem takie info, że się przeładowuje. O, nie mam jak przeładować, czyli nie mam miejsca, to wywalę te głowy. O, już nie ma tych karabinów? Nie ma. U, to szkoda. Tutaj też nic nie będę miał. No nie. Do shotguna. To shotgun? Nie, to też karabin maszynowy. Dobra, to lipa. Mam jakiś pistolet? Karabin szturmowy. Same karabiny, kurczę. Ehm... No dobra, nic nie zrobię w takim wypadku. Dobra, może, może tak. Zespawnimy jeszcze raz trochę ruskiej mafii, zabijemy kilku z nich. No i wypadną w końcu nam naboje pewnie, więc oby. Pech. Co naboje? Do pistoletu, kurde, jak pech to pech. O, jest, jest. Dobra, więcej naboi. I słuchajcie, patrzcie, mam karabin, mam zero naboi, klikam prawym, widzicie, mamy na czacie informację, twoja broń została przeładowana. Dużo z crackshotem, przerobiłem go totalnie, bo popatrzyłem sobie w źródle, jakie są funkcje w nim i jestem w stanie się odwołać do wielu rzeczy, których technicznie normalnie z poziomu crackshota się zrobić nie da. Yy, czyli mogę się odwoływać do funkcji wszystkich od broni, które mają coś wykonywać podczas gry dodatkowego, po, po jakieś obrażenia. No nie wiem, mogę zrobić wszystko z wszystkim praktycznie, jeśli chodzi o crackshota. Ehm, zobaczę, jeszcze coś na pewno wam ciekawego wprowadzę. Yy, o tych helikopterach chyba wam mówiłem, tak? Że co godzinę atakują helikoptery, która jest teraz dziewiętnasta szesnaście, no to się nie załapiemy, eee, bo o dwudziestej dopiero będzie, czyli za czterdzieści minut. Czołg. Zaspawnijmy jakieś tam dwa czołgi, powiedzmy. Dobra. I co my tu mamy? Co my tu mamy? Czemu ja wziąłem czołg w ogóle? No, no nie wiem, po co wziąłem czołg, ale postarajmy się rozwalić. Z bazuki najbardziej efektownie to wychodzi, z karabinu moglibyście się trochę męczyć, z czołgu jest szansa na, no, że wypadnie nam nabój do bazuki, albo na przykład e, odłamki tego. Na, naboje też dowolnego rodzaju wypadają z czołgu, między innymi do snajperki. Ze snajperki naboje bardzo ciężko jest zdobyć. E, co jeszcze tu mam do wam do pokazania? O, choćby helikopter. Jego minimalnie też zupdate'owałem. On jeszcze tam atakuje, o, ale w sumie wam pokażę z innego powodu ten helikopter. Wyłączę game moda.
O, o, oj, mało życia. Heal. Okej, on nas tutaj goni, strzela do nas i będzie też wystrzeliwał takie pociski z ogniem. O, widzieliście? O, właśnie o tym mówiłem. Tego wcześniej nie miał. Pomyślałem, takie flame'owe e, napalmy też może walić, fajnie to wygląda. Ja bym jeszcze mógł go update'ować w nieskończoność, ale nie chcę przedobrzyć. Nie może kiedyś, jak będziecie już mieć super sprzęty i będzie was wielu, to no, może coś, coś dorobię ekstra. Boom. Dobra, e, wykończmy go szybciutko, tylko nie wiem z czego. Fajnie to widać, nie? Z tymi obrażeniami. To są hologramy i te hologramy są troszeczkę inne niż na jeden siedem. Kto się orientuje, ten będzie wiedział, o czym mówię. Na jeden siedem... O, chodź, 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 chodź. Dobra, zginął. I zobaczcie, zrobiłem sto czterdzieści cztery dolary. O, i chyba zginę? Nie zginę. E, słuchajcie, na jeden siedem hologramy wyglądały troszeczkę inaczej. Na jeden siedem było tak, że hologramy były wyświetlane za pomocą koni. Eee, Kto zna się z, z technicznego punktu, ten wie, o czym mówię. A na jeden osiem już są wyświetlane za pomocą armor standów i to jest trochę problematyczne, bo zobaczcie, mm, przywołajmy sobie troszeczkę N P C-ków. Zobaczcie, mamy Italiano Mafię, nie? Game moda włączymy. Ja go uderzę z piąsteczki. On teraz dostaje obrażenia. Widzicie, te obrażenia się wyświetlają troszeczkę nad głową. Ja jestem w stanie wam zrobić, żeby one się wyświetlały tutaj, tutaj, przed nim, za nim. Tylko to będzie miało jeden problem. Te armor standy, które na jeden osiem już wyświetlają obrażenia, to jeśli w nie klikniecie, to one się zachowują tak, jakby ktoś stał przed wami. Więc krótko mówiąc, jeśli one będą nisko... O, ja wiem, jak wam to zaprezentować. I to nie jest bug w żadnym wypadku, ale muszę wam to powiedzieć, żebyście wy sobie kiedyś nie myśleli, że wyście znaleźli bug, podczas kiedy to bugiem nie jest. E, popatrzcie, z tej pozycji. Ja będę go uderzał z pięści tylko. Gdzie jest ten damage? Aha, jeszcze wyżej, dobra, to jeszcze wyżej sobie staniemy. W sumie to jest nawet i dobre, bo przynajmniej nikt nie będzie... Widzicie? O, nie mogę drugi raz uderzyć. Widzicie? Dopóki ta jedynka nie zniknie. Bo to jest taki armor stand. O, nie mogę. Widzicie? Bardzo rzadko bije. Jak, jak trafiam dwa razy w tego armor standa. No i myślę, że to jest nawet i dobre. E, no a stąd będę swobodnie, widzicie? O, dwa razy częściej uderzał, bo to jest nad nim. To wam chciałem wytłumaczyć, jak to działa. To są armor standy. Nie da się tutaj przywrócić jakby tych hologramów, które są na jeden siedem. E, tutaj się zupełnie innej funkcji po prostu używa i w ten sposób to działa. To jako taka ciekawostka, z którą się trochę użerałem. Jeszcze zastanawiam się nad wymuszaniem tekstur paków na was, czyli krótko mówiąc, czy nie robić, nie wiem jak to technicznie też jeszcze wyjdzie, to jest jeszcze przed nami jakby trochę kombinowania, żeby nie wymuszać na, to, na was tego, żeby ten tekstur pack został ściągnięty przez was na serwerze, no bo bez tekstur packa, szczerze mówiąc, nie macie po co grać, bo no większość rzeczy będzie wyglądać komicznie. Tekstur pack jest jakby obowiązkowy, żeby wam się pobrał. Mm, no bez tego to by było tak no naprawdę słabo. Mm.
Co jeszcze? Puh, szczerze mówiąc, tu update'ów jest multum, nawet takich pierdół, które w sumie nie będziecie musieli używać, ale już wam pokażę, o czym mowa. Spawn, mob, wolf. Nie wiem, mamy tutaj wilka, być może w przyszłości zrobię, że będzie można mieć własnego wilka, czy psa w tym przypadku bardziej. Ojej, atakuję go ciągle, dobra, wejdźmy sobie dalej. Jakieś takie funkcje, zacząłem się bawić, bo na tym jeden osiem jest naprawdę wiele możliwości i zupełnie inne rzeczy z Minecraftem można robić. Yy, dałem takie coś do mycia psa, patrzcie, umyj. O, i psa umyliśmy. Widzicie, jest umyty i teraz cały czas będzie się trząsł z wody. Eee, co innego? Po, kurczę, Iron Golema nie zespawnię, bo akurat zrobiłem zabezpieczenie, no nie, spawn mob. No nie, nie uda się, Iron Golem. Eee, no chyba lipa będzie gdzieś. No dobra, to, to, to mi nie wyjdzie. Ale też fajny, fajny trik zrobiłem, ale to może kiedyś wam pokażę. Eee, zamiast tego... Po, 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 po... Szczerze mówiąc nie wiem. Boom. Co? Mam multum takich kurde małych rzeczy. O, powiedzmy, nawet jak zginiecie, zobaczcie, macie taki efekt inny. Zginąłeś, to jest Brutal Life. <laughs> Jest multum różnych informacji. Na samej mapie tak samo. Zrobiłem wam informacji w pełno, pełno. Zaraz wam pokażę co nieco. A, bo tutaj mam teleport przecież. Ok, i co? I szukamy jakiejś mafii. Jeśli będziecie wchodzić w sektor jakiejś mafii, to automatycznie dostaniecie informację, że jesteście w sektorze danej mafii. I myślę, że to, to jest fajne, bo nawet jeśli nie wiecie, że gdzieś stacjonuje dana mafia, to nagle dostaniecie informację i e, no i jest to jakby takie dość pomocne. O, widzicie, jest strefa Italiano, czyli jesteśmy w strefie mafii Italiano i tutaj się będą pojawiać, o, Włosi. No i są Włosi, przykład właśnie mamy przed sobą. Eee, co jeszcze, co jeszcze? Ej, ludzie, z triady dropi sety. Z wszystkiego dropią sety. Już zrobiłem konfigurację i z wszystkiego lecą. Patrzcie. Zabijamy sobie trochę ziomeczków. O, i w końcu nam wypadło coś. I patrzcie, wybieramy czapka turystyczna. Pyk. No, jakiś podstawowy sprzęt. Oczywiście większość tego sprzętu, który będzie osiągalny z N P C-ków, będzie znacznie słabszy niż ten, który będzie wypadał, no, który będzie można zakupić w sklepie za dolary, bo, no bo ten sprzęt jest super łatwo zdobyć i wy też będziecie mogli na nim zarabiać i go sprzedawać. Jeśli by tutaj wypadały od razu, nie wiem, diaksowe zbroje, to, to to by nie miało żadnego sensu. Na mapie też, jak zauważyliście, jest sporo mm, tych mm, torów, a to nie bez powodu. Mamy te ciufcie, których nie bardzo miało, nie było bardzo do czego użyć, a teraz możecie spokojnie sobie je użyć tutaj i po mieście jeździć ciufciami. Będzie to jakby taki szybszy sposób lokomocji, szybszy, szybszy sposób transportu.
A, kurczę, ja mam strasznie dużo rzeczy. Ja muszę sobie nawet otworzę jakiś plik gdzieś tutaj poza, poza grą i zobaczę, co ja tutaj mam takiego, co wam nie pokazałem. Tego jest tak dużo, że ja nawet nie wiem, co mam wam pokazywać. Od zabezpieczeń takich, co nie widać, po, e, po jakieś takie nietypowe rzeczy. Oczywiście, jeśli chodzi o bronię, to ja na pewno jeszcze będę coś tam dodawał ekstra. Mam też takie rzeczy, do których nie mam jakby zastosowania, które można zrobić na jeden osiem i to jest tak, że ja też się dużo rzeczy uczę na tym jeden osiem, bo głównie robię serwery pod jeden siedem i mało tego, ja do jeden siedem wrócę. To nie jest tak, że ja teraz będę robił serwery w górę po prostu, bo wiem, że jeden siedem jest lepsze, jeśli chodzi o stabilność, jest lepsze, jeśli chodzi o grywalność waszą, bo znacząca większość i tak woli to jeden siedem. No ja wiem, że niektórzy fani jeden dziesięć i wyżej mnie tam zhejtują, ale tych fanów to jest, nie wiem, to jest jedna osoba na dwadzieścia. No, to jest takie po prostu poniżej pięciu procent. Nawet mocno poniżej pięciu procent. E, słuchajcie, mm, przykład. Holo. Widzicie? Możemy wyświetlać już tutaj takie ciekawe rzeczy. To biegnie za mną po prostu. No może tam... <laughs> Dobra, e, coś, coś innego, coś innego. Co wam jeszcze mogę pokazać? Fuh, tu, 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 tu strefy mamy oznaczone z motocyklami. Mhm. Rangi już też zacząłem konfigurować na tyle, że powinny być skończone. Masa N P C-ków jest na mieście, czyli pełno sklepów z jakimiś konsolami, z telefonami, z laptopami, z jakimiś innymi akcesoriami, z, z samochodami, pojazdami jakimikolwiek. Tego jest multum. Mam też takie rzeczy, które jakby nie są gotowe na odpalenie dzisiaj, a będą odpalone, nie wiem, za parę miesięcy, których po prostu nie będę dawał od razu, bo no to by była przesada, a w przyszłości na pewno się to uda. Mm, co jeszcze wam mogę powiedzieć? No wiadomo, tutaj trzeba wersję jeden osiem. Jeśli ktoś ma plastikowy laptop, no to może nie pograć, bo wiadomo, na samym laptopie jeden osiem już samo w sobie z podstawy źle działa. A jeśli chodzi o wyższe wersje, znaczy o wyższe wersje, jeśli chodzi o takie modyfiko-, modyfikowane wersje, no to jeszcze może to bardziej obciążać, więc finalnie, finalnie jeśli ktoś ma słaby laptop, no to może nie pograć. Mm. Chociaż pytałem, robiłem ankietę, to powiedzieli chłopacy beta testerzy, że im działa i że chodzi całkiem spoko, no więc jeśli wierzyć tym, co mówią, to wam też, e, nawet ze słabym sprzętem powinno to śmigać. E, co ja wam mogę powiedzieć? Jedna ważna rzecz. Nie wiem jeszcze, jak to ogarnąć. Mm, nie wiem, jak to ogarnąć. Tutaj jest tekstur pack. Jeśli teraz ja wpiszę sobie hub i wejdę na dowolny inny tryb, no to mam prawie gwarancję, że sa-, Minecrafta mi zwiesi. E, ja wam wyjaśnię dlaczego i to raczej nie zostanie zmienione. Krótko mówiąc, no może ja to zrobię nawet na koniec odcinka i wpiszę sobie, a nie, nie zrobię, bo mi z Minecrafta zwiesi to, to, to za nagranie. E, dlaczego zwiesi? Już wam tłumaczę. Tutaj jest multum modeli. Ta mapa jest skonstruowana w taki sposób, żeby wam nie lagowała. Ale jeśli z tą samą paczką tekstur wejdziecie na inny serwer, tą paczką tekstur, którą ja przygotowałem, wejdziecie na inny serwer, no to zaczną się dziać dziwne rzeczy i po prostu będzie wiele bloków użytych na serwerze przypominać, nie wiem, bloki czy modele, które są użyte w tym moim teksturpaku. To nie jest jakieś zabezpieczenie z mojej strony, nie, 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 nie o to chodzi. To, to jest po prostu przypadek, który sprawia, że ta mapa na tym serwerze jest kompatybilna z tym teksturpakiem. No na innym serwerze tej, tego teksturpaka nie użyjecie w takiej formie, jaka, jaka teraz jest po prostu. Eee, dlatego te, te samochody mogą po prostu zlagować Minecrafta i no, zawiesić go, krótko mówiąc. Dlatego mm, no to jest taka informacja dla was. Czyli krótko mówiąc, jeśli będziecie chcieli na przykład zmienić tryb po G T A, no to musicie quit dać i disconnect i połączyć się z serwerem jeszcze raz. Wtedy nie będzie żadnych problemów. Eee, to tak informacyjnie. Co jeszcze? Co jeszcze? Hmm. Zastanawiam się. Chociaż być może jeszcze to jakoś ogarnę i też coś wymyślę. A to zrobię ładniej. Kamerka. Eee, multum rzeczy jest. Jeśli chodzi o start, bo tak naprawdę chciałem go otworzyć dzisiaj. Chciałem go otworzyć dzisiaj, tylko no mówię, przesiedziałem jedenaście godzin i finalnie jeszcze widzę parę rzeczy, których warto byłoby zrobić. Jeszcze są działki, nie mówiłem, działki. Eee, działki oczywiście jak na G T A będą płatne, aby po prostu nie było sytuacji, że ktoś kupuje działkę, zostawia działki, no jest niepotrzebna, pusta. To jest też jakby kolejny cel do osiągnięcia. Mm. Będziecie mieli po prostu po co grać. Krótko mówiąc, ktoś, kto wejdzie na pięć minut, to nie będzie miał wszystkiego podane na tacy, a ktoś, kto będzie chciał grać długie tygodnie, no to będzie mieć fajne wyzwania przed sobą, no i będzie miał się też czym popisać przed innymi graczami, którzy niewątpliwie będą do, no, podziwiali jego osiągnięcia w grze. A, no i co? I chyba wszystko. I chyba wszystko na chwilę obecną. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobał. Wiem, że prosiliście nieraz, pytaliście w komentarzach. Ja już nie odpisywałem, bo jak odpisuję raz na jeden taki komentarz, a później widzę go jeszcze trzydzieści razy, to, to już po prostu olewam, ale pomyślałem, zrobię to w innej formie, nagram dla was odcinek i to będzie moja odpowiedź dla was. Yy, taka myślę dosadna. No i cóż, yy, mam nadzieję, że wkrótce to wystartuje. Myślałem na dniu dzisiejszym, ale dzisiaj też wystartował na moim serwerze Easy Hardcore, więc no zapraszam. Mm, I zobaczymy. Szczerze mówiąc nie wiem, może jutro, może w następnym tygodniu. Wiem, że planowałem na styczeń, ale przeciągnęło się. No normalne. No jeśli chce się, żeby wyszedł serwer bez bugów, chociaż nie ukrywam, że te bugi znając życie i tak jakieś się pojawią i będę je łatał w trakcie. No ale tutaj będę was wtedy prosił o to, żebyście na forumie regularnie raportowali, jeśli coś znajdziecie, no i wtedy będę to po prostu fiksował. No i cóż, chyba z mojej strony na chwilę obecną będzie tyle. Ja się z wami będę żegnał. Dzięki wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na kolejne. I cóż, do usłyszenia, do zobaczenia na serwerach. Cześć!
Yeah.